Dobry wieczór. Nie wszystko zamarło w obliczu pandemii i w oczekiwaniu na to, co będzie dalej. Dzisiaj opowiemy Państwu, jak Polacy radzą sobie w ten niełatwy okres samoizolacji. I od razu otworzę wszystkie karty i powiem, że radzą sobie bardzo dobrze. Została oddana do użytku sala sportowa Polskiego Gimnazjum imienia Józefa Piłsudskiego w Dyneburgu. Zbliżają się do finału prace nad pomnikiem dowódcom ofensywy dyneburskiej z okazji stulecia kampanii łatgalskiej, a na święta majowe został skomponowany hymn Polski Dyneburg. A teraz do rzeczy. W październiku ubiegłego roku uczniowie klas młodszych Polskiego Gimnazjum Państwowego imienia Józefa Piłsudskiego w Dyneburgu po 3 latach przerwy wrócili do rodzinnych progów. Po renowacji oddano do użytku budynek placówki przy ulicy Marias 1. Natomiast w marcu tego roku zakończył się długo oczekiwany remont sali sportowej. Ekipa Akcentów Polskich udała się do wyremontowanego budynku, żeby wspólnie z panią dyrektor Haliną Smulko pokazać Państwu ogrom zrealizowanych prac.
Tu, gdzie obecnie się znajdujemy, to były Dom Kultury Zakładu Kolejowego. I od tego momentu, jak zakład kolejowy przestał zyski jakieś miewać, oczywiście Dom Kultury to pierwsza rzecz, która zostaje niedopatrzona, niedoogrzewana, nie do. I przez kilka lat stał bez użytku. Później samorząd, bo należy do samorządu, samorząd nam jego oddał do użytku. Był to rok 1999. Wiem to dokładnie, bo 25 sierpnia podpisano ostatnie dokumenty, że my możemy tutaj się przenosić, bo już w tamtym budynku uczyliśmy się na dwie zmiany i dostaliśmy budynek, taki jak dostaliśmy. W ciągu 2 lat uczyliśmy się w takich warunkach, jak były. Pamiętajcie, że to były Dom Kultury, czyli zamiast klas to była ogromna biblioteka, która była nawet nie przedzielona na jakieś przedziały. Wszystko robiliśmy zawdzięczając rodzicom. Później Polska dała kasę, zalataliśmy dach, bo pamiętam, jak nauczyciel tutaj pracowałam, przyszliśmy z ferii w marcu, podstawialiśmy taką miednicę na wejściu, bo kapało z dachu. No i zamieniono oczywiście, zamieniono toalety, zamieniono część, to znaczy nie zamieniono, zalatano część dachu i tak przetrwaliśmy przez 16 lat.
Aż po wydarzeniu, które wszyscy pamiętamy w Zolitude, państwo nie wydało rozkaz, że mają być przebadane wszystkie budynki, w których używają publiczność, dzieci i tak dalej. No i podczas takiego badania, wiadomo, pierwsze wykryła się nasza sala sportowa, ponieważ dach, gdzie, jak później zobaczymy, gdzie ćwiczyła Kukułeczka, czyli sala taneczna, po prostu się przechylił. Jeżeli dach ma stać tak, trójkącikiem, to on się przechylił w takiej pozycji. Więc tam dostępu nie mieli nawet pracownicy techniczni, bo to było niebezpieczne. Trzy razy składaliśmy wniosek do Wspólnoty Polskiej. Za trzecim razem dostaliśmy niedużą sumę, którą musieliśmy zmienić kierunek, czyli napisać aneks, ponieważ w tym momencie, kiedy przyznano sumę, miasto powiedziało, że mają kasę, że projekt jest gotowy, że zaczyna się nie latanie dachu, tylko całkowita renowacja. No i był to rok 2016. Tak długo to trwało, ponieważ musieli zmienić projekt dachu, musiano zmienić później firmę, ponieważ była podejrzewana w jakichś tam rzeczach. No i w sumie mamy salę sportową, na której jeszcze nie było, klamie, było jedno dziecko, syn i nasz uczeń naszej nauczycielki sportu, który przyszedł i próbował tutaj, jak się rzuca do kosza, jak się trafia do bramki. Mamy nadzieję, że wypróbują oczywiście to i inne dzieci, ponieważ to jest sala, która prawie 800 metrów kwadratowych, jedna z największych sal w mieście. Pomieszczeń nie zostało więcej. Wykombinowaliśmy nieduże pomieszczenie, które planujemy. Mamy nadzieję, że samorząd nas wesprze, bo żadnych mebli oprócz tego, co tutaj Państwo widzicie, nie ma. Projekt tego nie przewidywał. Chcemy zaplanować nareszcie harcówkę. Mamy współczesną podłogę, którą powiedziano, że się nie ślizga, sprawdzimy, że układali specjaliści, mówili, że, czyli wyznaczono też jest zgodnie z tym, jak sugerowali nam przedstawiciele szkoły sportowej. Mamy drugie piętro, gdzie będzie zajmował się fizjoterapeuta, bo w szkole mamy specjalny program dla dzieci, które mają problemy z kręgosłupem i mają masaże, zajęcia takie specjalne, które prowadzi fizjoterapeuta, nie nauczyciel sportu. Jeszcze mamy trzecie piętro, gdzie nareszcie Kukułeczka będzie miała salę ćwiczeniową. Podejrzewam, że nie tylko Kukułeczka, a inne też będą korzystały ze specjalną podłogą, Z lustrami. Mam nadzieję, że lustr doda się, żeby zupełnie z drążkami, więc tak jak to musi być. Co nowego jeszcze mamy? Mamy takie wysuwane miejsce dla kibiców, które jak nie, na przykład nie ma jakichś igrzysk, są zwykle lekcje, to po prostu odsunięte do ścianek. Później jak my mamy takie potrzeby, że posadzić więcej osób, to po prostu się wysuwa do przodu i korzysta się z tego. Zobaczymy, jak to będzie służyło. Wiem, że firma to zakupiła w Polsce. W każdym bądź razie to taka historia, długa historia, 3,5 lata sali sportowej. Natomiast szkoła, budynek szkoły został przebadany trochę później przez Biuro Kontroli Budowlanej Łotewskiej oczywiście i też stwierdzono, że od 1 września 2018 roku nie mamy prawa prowadzić zajęć. Rozpoczęcie roku jeszcze się odbyło i od razu zaczęliśmy renowację. Finansowanie zostało, współfinansowane zostało ze środków Senatu Rzeczpospolitej Polskiej. To było ogromnym krokiem, ponieważ jeżeli by nie polskie pieniądze, jeżeli by nie chęć pomocy Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie, która zaufała temu, że bez tego dofinansowania nie da się poruszyć remontu, ponieważ, tak żeby zrozumieć, sala sportowa prawie 2 miliony wszystko kosztowało. Dla miasta, które jest nasze miasto małe, ogromna kasa, bo tutaj finansów państwowych niedużo. I prawie tyle samo sala szkoła. Ogromna praca, <laughs> ogromny wysiłek, ale który nadal jeszcze się nie skończył, ponieważ jeszcze trzeci etap projektu to samorząd robi porządek zewnętrzny, czyli dojazd, kanalizację, oświetlenie, ale mamy nadzieję, że to wszystko zaowocuje takimi słowami od rodziców, że nasze dzieci mogą bezpiecznie dojść do szkoły. Na razie uczymy na odległości, tak jak wszyscy, tak jak cały świat. Tutaj chcę podziękować nauczycielom, wicedyrektorom i rodzicom. Coś udaje się, coś się nie udaje, ale teraz już wiem, co będę robiła, jak się skończy remont, czyli już się skończył remont, w którą stronę siłę oddamy, ponieważ widzimy, jak ważne jest, żeby każde dziecko miało podobne szanse. Będziemy starali się o to, żeby wyposażyć dzieci nie tylko w przybory szkolne, a jeszcze w takie możliwości współczesne komputerowe i dzieci i nauczycieli. Widzę, na ile są bardzo ważne te projekty Erasmus i eTwinning, ponieważ te nauczycieli, które pracują w tych projektach, w tych platformach i dzieci, to dla nich nie jest czymś zaskoczeniem, po prostu zmiana trybu. Więc czas kwarantanny, mimo że jest strasznie trudny, niezwykły, niesamowicie trudny, bo święta Wielkanocy obchodziliśmy bez krewnych, bez święconki w kościele.
Mimo wszystko to jest czas na to, żeby przemyśleć, przetrwać, nauczyć się nowego.
Ten rok jest szczególny dla Polaków na Łotwie. Obchodzimy stulecie wyzwolenia Dyneburga od bolszewików oraz zwycięskiej kampanii łatgalskiej. W maju planowaliśmy uroczyste odsłonięcie pomnika dowódcom ofensywy dyneburskiej, a jednak z powodu trwającej epidemii data zostanie przeniesiona na termin późniejszy. Mimo wszystko prace nad pomnikiem lecą pełną parą. Autorem pomnika dowódcom ofensywy dyneburskiej jest znany na Łotwie plastyk artysta Romuald Gibowski. Jego dzieła upiększają Dyneburg, a niektóre stały się kultowymi. Są to Krzyż Legionistów Polskich na Słobódce, pomnik zesłańców Sybiru, pomnik bohaterom Powstania Styczniowego, pomnik króla Stefana Batorego, kapitana Władysława Raginisa, naszego bohatera. A teraz kończy pracę nad upamiętnieniem setnej rocznicy ofensywy dyneburskiej oraz dowódców wojsk polsko-łotewskich, którzy w rejonie dyneburskim w 1920 roku stoczyli walki z armią bolszewicką i wyparli bolszewików za Dźwinę, a następnie z całej Łatgalii. Upamiętnieni zostaną marszałek Józef Klemens Piłsudski i marszałek Edward Rydz-Śmigły oraz generał Peteris Waldemars Radziņš i generał Janis Balodis. Projekt jest jedną z najważniejszych inicjatyw Związku Polaków na Łotwie wspieranych przez Fundację Pomoc Polakom na Wschodzie oraz Ambasadę RP w Rydze w ramach połączonych obchodów stulecia odzyskania przez oba kraje niepodległości w 1918 roku oraz polsko-łotewskiego zwycięstwa nad bolszewikami w roku 1920. Z kamerą Akcentów Polskich pojechaliśmy do ukochanego Krasławia, żeby się dowiedzieć, jak radzą sobie ludzie starszej generacji. W potulnym domu wybudowanym własnoręcznie czekało na nas ciepłe i wzruszające spotkanie z miejscowym muzykiem i organistą Romualdem Raginisem, który się okazał człowiekiem bardzo ciekawym i wszechstronnym, z bogatym życiorysem.
Tak zdarzyło się, że tak trochę my tak jakby w powietrzu znajdujemy się teraz. Nie wiemy, co będzie nadal. No, na razie ja myślę, ja jestem optymistą i myślę, że wytrzymamy ten okres i wszystko będzie w porządku, na pewno. No, w danym czasie, na razie, jak jestem emerytem, to tak nie tak dużo denerwuje to wszystko. Jest czas, możliwość posiedzieć w domu, coś zrobić dla rodziny, dla swojego domu, dla ogrodu. Jestem organistą ostatnich 20 lat już.
Jak wyszłem na emeryturę i nie zaproszony był z początku organistą do Piedrui, no i później, jak zmarł tu w Krasławie organista, nie, był zaproszony dziekanem świętej pamięci Lapkowskim i z tamtego czasu to od 99 roku już organistą w Krasławskim kościele. No, na razie w domu siedzimy, że nie pozwolono w kościele być zamknięte kościoły. Ostatnie czasy, jak na emeryturze, często jeżdżę na ryby, odpoczywam więcej. No i zajmuję się jeszcze dodatkowo stolarką. Mam swoje pracownie. To mnie była możliwość od dzieciństwa zajmować się stolarką, jeszcze z czasów nauczania w szkole, początkowej nawet. Ojciec miał swoje narzędzia różne, stolarskie, zawsze tam coś ramy jakie do okien, jakieś tabureciki robił. No ja to wszystko oglądałem i mnie była chęć też pomagać ojcowi. Miał tokarkę taką nożną, staromodną jeszcze. Ja jeszcze próbowałem na nią toczyć jakieś tam, dla kościoła on te podświecy, podstawki ojciec toczył. No i ja pomagałem jemu. Ojciec pracował w kolchozie w tamte czasy kowalem, a my tu chłopcy już skończymy siódma klasa, w tamty czas już podstawówka była siódma, pójdziemy do pracy, pójdziemy, mój kolega gdzieś tam na szewca poszedł, ojciec z matką jego oddali, a ojciec mój mówi, no nie chcesz uczyć się więcej, pójdziemy do kuźni, kowalem będziesz pomagać mnie, młotobojcy, jak to nazwali. A ja zawsze widzę, że ojciec przychodzi z pracy, ręce brudne, nos czarny, wymazany tym węglem. No ja tam pomagałem jemu w ciągu tam jeden sezon, drugi sezon, a jesień nadchodzi, myślę, nie trzeba iść do ósmej klasy, do średniej szkoły, trzeba uczyć się. No, tak i zacząłem do Brasławia, a to było 10 kilometrów. Rodzice mówią, no jak tam 10 kilometrów trzeba na piechotę codziennie. To oni znaleźli mnie mieszkanie w Brasławiu, to na Białorusi. Okazało się, że to rodzice Meli mojej. To my tak i poznali się. I teraz już w ciągu, <laughs> już po złotym weselu będzie 10 lat w tym roku.
Pan Romuald jest ciekawym mówcą, którego można słuchać w nieskończoność.
Po skończeniu średniej muzycznej Daugavpilskiego Liceum Muzycznego był skierowany na pracę do muzycznej szkoły nauczycielem do Karsawy, Karsawa-Ludzyński rejon. I po średniej szkole, po skończeniu muzycznego liceum pobrali się już po weselu i już we dwójkę młoda para wyjechali do pracy. Już ja jak młody nauczyciel, a ona jako też skończyła Medyczny technikum, ona jak pielęgniarka w szpitalu.
Początek lat 60. również był niełatwy. Kryzys kubański, niedługo po ślubie na 3 lata trafił do wojska. Wrócił do Karsawy, a kilka lat później z rodziną przenieśli się do Krasławia, gdzie wybudował dom i pracował jako pedagog muzyczny przez całe życie.
Odpracowałem więcej jak 40 lat muzycznej szkoły. Moi uczniowie, niektórzy teraz nauczycielami pracują i w twórczości amatorskiej. No, można powiedzieć, że no, taka praca ciekawa była. Zawsze koncerty, zawsze występy, zawsze grałem w orkiestrze Denta na tenorze, później na basy na tubie, na kontrabasy grałem, na akordeonie zawsze, to mój ulubiony instrument. W naszym chórze śpiewacy śpiewają niektóre utwory, które ja komponowałem, też zrobione były. Вот na przykład msza w polskim języku my śpiewamy już, no, na pewno już jakich więcej jak 10 lat. Jeszcze było mnie napisane to przy księdzu dziekanie świętej pamięci Łapkowskim. No i tam niektóre pieśni też moje jest opracowanie i jest które nowe melodie. No i jeden ze śpiewaków mnie, pan Łukaszewicz, on malarz, no dobry malarz nasz krasławski, pokazuje mnie tekst słowa Stanisława Januszkiewicza. Przewidziano było Januszkiewiczem Stanisławem, że ta pieśń powinna jakoś powstać, tylko trzeba kogoś znaleźć z muzyków tych, z zawodowców, żeby ułożyli melodię, żeby ta pieśń brzmiała na majskie te święto. Kiedy idziecie na Słobódko pod krzyżem, żeby w pamięć legionistów, którzy złożyli swoje głowy. I to tekst odpowiada temu tematowi. Mnie spodobało się już inny tekst, jak mnie Januszkiewicz przysłał oryginał, to ja ułożyłem melodię już marszowo, innym sposobem i na razie było przewidziano, że chór Promień to wyuczy i będzie wykorzystane na majowe święto. No a okazało się, że teraz my wszyscy siedzimy w domu i tylko może być вот ten wariant, jak сказать, wariant, ale no, pierwopoczątkowy, jak to brzmi wszystko, to ja mogę pokazać teraz Państwu, jak to ona będzie brzmiała. No ale to będzie w wykonaniu moim, ale to przewidziano dla chóru mieszanego.
To polski Dyneburg na marszu majowym, ulicą warszawską dziś idzie na wskoś. Dumne serce mamy w porywie zbiorowym, bo chlubne nasze dążenie i cele to coś. Od krzyża legionistów, naszych obrońców, nieśmy rodacy, sztandary wolności w świat. Tu nie oddali, oddali swe życie, żeby pod słońcem wieków następnych tu śpiewać był każdy rad.
Między innymi pomysł na piosenkę o Polakach w Dyneburgu i świętowaniu 3 maja Stanisławowi Januszkiewiczowi parę lat temu podrzuciła dyrektor Centrum Kultury Polskiej Żanna Stankiewicz, która jest jednocześnie kierownikiem zespołu tańca ludowego Kukułeczka. Jesteśmy przekonani, że za rok premiera hymnu odbędzie się w wykonaniu naszego chóru Promień. A propos, a co porabia Kukułeczka w okresie samoizolacji? Oczywiście, że kuka. I nie tylko kuka, ale również tańczy. Może trochę wirtualnie, ale bardzo realnie.
Kukułeczka, gdzieś ty przebywała, gdzieś ty przebywała, gdzieś ty przebywała, żeś tak długo u nas nie kukała, u nas nie kukała, ku, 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 tra la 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 la, ku, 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 tra la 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 la, ku, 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 tra la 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 la, ku, ku, tra la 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 la. Przebywała w lesie na jaworze, w lesie na jaworze, w lesie na jaworze i kukałam, gdzie Jasieńka orze, gdzie Jasieńka orze, ku, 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 tra la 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 la, ku, ku, tra la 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 la, ku, ku, tra la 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 la, ku, ku, tra la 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 la. Przebywała w Lesie na leszczynie, w lesie na leszczynie, w lesie na leszczynie i kukałam Jasiowej dziewczynie, Jasiowej dziewczynie, ku, ku, ku.
Nadchodzą święta majowe. Co roku Polacy w Daugavpils obchodzą 2 maja, święto flagi Rzeczpospolitej Polskiej oraz Dzień Polonii i Polaków za granicą, a 3 maja Święto Narodowe 3 maja i Święto ulicy Warszawskiej. Majówka 2020 będzie wyjątkowa. Epidemia koronawirusa zamknęła wiele możliwości. Jednak Polacy potrafią być razem w tym okresie i wspaniale spędzić dni świąteczne. Wobec tego zachęcamy Państwa dołączyć się do akcji Święta Majowe Online. Symbolem świąt majowych jest biało-czerwona flaga, która łączy Polaków całego świata. Centrum Kultury Polskiej w Daugavpils zaprasza wszystkich Polaków włączyć się w akcję Święta Majowe Online. Nie jest ważne, gdzie się znajdujesz. Jest ważne, że jesteś Polakiem albo masz przyjaciół Polaków i chcesz wesprzeć naszą inicjatywę. Czekamy na zdjęcia z Twoich świąt majowych. Mogą to być zdjęcia z obchodów świąt majowych w Daugavpils z ubiegłych lat, zdjęcia tego, z czym się kojarzy majówka oraz Twoje kreatywne zdjęcie z polską flagą, kupioną albo własnoręcznie zrobioną z dowolnych materiałów. Zdjęcia należy nadesłać na adres mailowy, który widzicie Państwo na ekranach do 4 maja. My umieścimy zdjęcia na stronie internetowej Centrum Kultury Polskiej oraz na profilu Centrum Kultury Polskiej na Facebooku. Do zobaczenia w kolejnych Akcentach Polskich w maju, tuż po świętach.